Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Dzisiaj jestem w Wałbrzychu w palmiarni. Palmiarnia należy do Zamku Książ. No, jej właścicielka założyła. No, wchodzimy. Ozdoby świąteczne. No tutaj już dwa tysiące dwudziesty drugi rok, drugiego stycznia. Tam jest palmiarnia. Tam założyć maseczki. O! Na lata tysiąc dziewięćset jedenaście, dziewiętnaście, czternaście zainicjowana pana na Zamku Książ Jana Henryka piętnastego. Na powierzchni tysiąc dziewięćset metrów, cieplarnia, ogród japoński i tak dalej, i tak dalej. No i to było zbudowane przez Henryka piętnastego dla Daisy. Chyba znacie Daisy, nie wiem. dwieście pięćdziesiąt gatunków roślin tutaj się znajduje. Rododendrony i tak dalej, i tak dalej. Przeczytamy sobie tu przy wejściu historię. No i jeszcze ważna informacja, był ogród warzywny dla Zamku Książ, czyli wszystko warzywa szły stąd na zamek. Kierunek zwiedzania jeden i palmy. O, ale tam jest ta ładna. O. Kierunek zwiedzania to nie wiem, w którą stronę.
Zaczęłam mu mówić, że, że jestem, ty wiesz, jak tutaj na
I idę w palmiarni. O, storczyki. Jest zima, a tu już ładnie rośnie. Kordylia australijska. Hmm, pełno tych jest paprotek. O, no paprotka to by była dobra od mojej mamy. O, jaki kwiatek. I grota. Hmm? Nie będę tam wchodzić.
Miał przywieźli go chyba z Afryki.
I żółwie.
O kurde.
No bo to był ten, no nie pamiętam, jak się nazywa ten gatunek, ale to, to był właśnie taki, co żył w Afryce i ogólnie oni go jakoś przeszpędowali za granicę.
Dobra.
No.
Jeden gamoń chodzi.
I mieli na działce i tam w lato go tam przepuszczali, tu po ogródku łaził po prostu, nie?
Tam się bawi.
No i gdzieś go dziura w ogrodzeniu i się się go nie znaleźli.
O, a tu zbiorowisko.
Jak ktoś znalazł, to pewnie sobie wziął tego żółwia, jak nie, no to.
O, tu jest wyjście. I rybki są. O, fajnie. Zaraz pokażę, tylko jest ludzi pełno. O! Pasują tutaj rybki. I kącik, żeby posiedzieć. O, proszę. Sobie pod palmą. Zaraz usiądę. O Boże. O, siedzę. Patrzę sobie na, na rośliny. Hmm? Fajnie. Hmm. Zawalia. Czego to zawalia? Zawróć. Mamy zawrócić. I znajduje się też tutaj sklep. Można kupić kwiatuszki, kaktusy i inne sukulenty. Także proszę, ile jest kaktusów. Cytryny, proszę bardzo. Cytryny owocujące, bardzo ciężko są do odhodowania. Takie. No i proszę, to jest sklep. I kawiarnia, można e, zjeść ciacho, napić się kawy. O, wśród zieloności. I druga strona. Tu jest wejście, tam byłem, teraz tutaj skręciłem w tą stronę. O, są tutaj opisy. No i koniec. Sklep, kawiarnia, trochę można pochodzić. Figowiec pospolity.
No i no i no i no i no i idę do góry schodami. O, nie wiem, czy zejdę. No. I można zejść z drugiej strony. Tutaj tak kapie wszystko ładnie. O. I na dole pieniążki rzucają, kaskada taka. A tam jest zejście. No to może zejdę i pokażę to z dołu. I o, tak to wygląda. Tam byłem na górze, teraz jestem na dole. Tam jeszcze jest woliera lemurów. Jakiś. I woliera lemurów. Okazji.
Jak się patrzą, co o co chodzi.
Patrz, jak się wygiął, ty. Ogon, ogon se wywalił, patrz.
W wolierze lemurów. Przy okazji idę dalej. Jeden z okazów. Kwitnący. Aha, idę dalej. O. Palma. Drzewko. Trochę poprzycinane. No. I papuszki tam dalej są. O, nie papuszki, tylko te. Zaraz. Pawie. Jeszcze pawie. Proszę bardzo. Chyba tak to sobie chodzą, a tak zima jest. To tutaj na dole sobie siedzą. No. Papugi. Nie wiem, czy widać woliery. I trochę.
Ale zerówka jest chyba osobno, także nawet jak szkoła ma, to zerówka.
Chyba nowa część. Ślaz mieszańcowy. I wielki okaz palmy. No. I kierunek zwiedzania. Dalej idziemy. Czyli coś jest nawet. Myślałem, że mało tego wszystkiego jest. Ale jest. Pomarańcza. O, pomarańcza. Proszę. Są pomarańcze. No, pomarańcze i cytryny. O. Jest cytryna. Proszę bardzo, cytryna. No Daisy musiała mieć świeże cytryny. To jest cytryna. O, czyli mieli cytryny na stół. Proszę bardzo, jakie duże tutaj są cytryniachy. No i to właśnie wędrowało do Zamku Książ. Wszystko, same cytryny. Proszę bardzo. Same cytryny. Same.